Skry Ormuzdowe przyznawane są od 1985 roku przez Kolegium Redakcyjne i Zespół Redakcyjny Pomeranii za szerzenie wartości zasługujących na publiczne uznanie, pasje twórcze, propagowanie kultury kaszubskiej i pomorskiej, działania bez rozgłosu, przezwyciężanie trudnych środowiskowych warunków, społeczne inicjatywy w dziedzinie kultury.
Latos jesmë wrãcziwelë skrë za łóńsczi rok, a dostelë je Dariô Kaszubòwskô, znónô, mëszlã, dosc ju pisôrka, co pisze i pò pòlskù, i pò kaszëbskù, ale téż rozmieje bùdzëc kaszëbską swiądã nié blós przez swòje ksążczi, ale téż przez jiné dzejania.
Baro wôżné je téż to, żebë gadac pò kaszëbskù. Jô robiã terô fela, bò jô tak pò prôwdze pò kaszëbskù gôdóm òd 3 mòże lat. Jakno dzeckò jem nie gada pò kaszëbskù, jô jem z kaszëbsczégò doma i mój tatk baro fejn gôda pò kaszëbskù, mëma mni, ale òni doma wiedno gôdelë pò pòlskù.
Òkróm tegò wastnô Barbara Kąkòl, direktorka Kaszëbsczégò Mùzeùm w Kartuzach, w ti institucji zrobiła baro wiele dobrégò, zmieniła jã. Je òna wôżnym môlã nié blós dlô mieszkańców Kartuz. Chëba nômłodszą latosną skrą je Klebów Matis, chtëren, jak pòdczorchiwôł dzysô, je ùrodzony w 2001 rokù, ale ju mô dosc wiôldżé zasłëdżi dlô kaszëbiznë, je i kaszëbsczim pòetą, i dzejôrzã, i szkólnym, jaczi prowadzył kùrsë kaszëbsczégò.
Ta kaszëbskô stegna to je taczi brzôd taczégò młodzëznowégò bùntu procëm swiatu. To, że jem sã nie zgôdzył z tim, jak sã pòkazëje kaszëbsczi swiat, mie tak ùgwësniło w tim, że jô chcã to lepi pòznac, zmerkac, że jem na ti stegnie òstôł.
Jedna ze skrów latos trafiła do Kòscérznë i to takô, mëszlã, òsoblëwô skra, bò dostôwô jã i szkólnô Iwona Makùrôt, chtërna robi baro wiele bëlnëch rzeczi w rozmajitëch szkòłach, tak pò prôwdze, ale latos jesmë jã chcelë achnąc przede wszëtczim za ji dzejania w pierszim òglowòsztôłcącym liceùm w Kòscérznie. I skrã dostôwô nié blós òna, ale prawie téż i ùczniowie òd kaszëbsczégò jãzëka. Tak że to takô zbiérnô skra dlô wicy jak 60 lëdzy, dlô karna młodzëznë, chtërno pò prôwdze òd, no, ju wiele lat widzymë, jak zmieniwô nama téż taczé pòdchôdanié do kaszëbiznë westrzód młodégò pòkòleniô. Jedna ze skrów trafiła téż do wastë Zbigniewa Studzyńsczégò, chtëren rëszno dzejô na Gòchach, na Zôbòrach, na pôłniowëch Kaszëbach òglowò i mùzyczno przede wszëtczim w karnie Kôrsëno Wiele. Slédnô z tëch kaszëbsczich skrów trafiła do wastë Wòjcecha Wesserlinga, żłobiarza, chtëren, pò pierszé chcemë to rzeknąc, rzezbi prawie nama te òrmùzdowé skrë, nôdgrodë, żłobinë, jaczé dostôwają naji laùreacë ju òd wiele lat. Wòjcech Wesserling je téż taczim promòtorã kaszëbsczi kùlturë, rozmieje bëlno òpòwiadac ò żëcym i przigòdach Remùsa, ò kaszëbsczi lëteraturze, kùlturze.
Ja się teraz troszeczkę wpisałem w poczet tych kaszubskich rycerzy. Jak każdy rycerz, to dostałem teraz miecz i zostałem pasowany na tego rycerza oficjalnie, chociaż tą robotę to To już robię, no, może ze 20, no, blisko 30 lat.
Jedna ze skrów trafiła téż na Kòcewié, dosta jã wastnô Magdalena Pòtulskô, chtërna dzejô przede wszëtczim dlô promòcji Kòcewiégò, dlô promòcji przez jestkù regionalny, przez etnodesign kòcewsczi.
W porównaniu do waszych zasług, do waszych Kaszub, to my, Kociewiacy, naprawdę jesteśmy malutcy. Co? Kociewie? Ale jakie Kociewie? Co wy gadata? Gdzie wy to Kociewie mata? To już jest z gwary, ale ludzie naprawdę nie wiedzą, gdzie jest Kociewie. Wkładamy ogromne serce w to, aby właśnie mówić o tym.